W dniach od dziesiątego do dwunastego września dwa tysiące dwunastego roku w Polsce przebywała laureatka nagrody Goldman Environmental Africa dwa tysiące dwanaście Sofia Gatica, mieszkanka przedmieścia Kordoby Ituzaingo. Przybyła do Polski, by ostrzec nas przed ludobójstwem wielkich korporacji rolniczych, które opryskują groźnymi herbicydami uprawy roślin genetycznie zmodyfikowanych. Sama straciła córkę, której narządy przestały działać już trzy tygodnie po urodzeniu. Udowodniła, że przyczyną jej śmierci, jak i chorób wielu mieszkańców Ituzaingo było opryskiwanie soi genetycznie zmodyfikowanej herbicydem, tak zwanym Roundupem. Mimo że korporacje groziły jej śmiercią, Gatica doprowadziła do ukarania bezpośrednich sprawców śmierci jej córki, farmera i pilota samolotu opryskującego. Stworzyła też cały ruch oporu wobec międzynarodowych korporacji, tak zwanych matek Ituzaingo. Mimo to korporacje nadal trują ludzi w całej Argentynie. Ofiary liczy się już w tysiącach. Sofia Gatica przybyła na zaproszenie Międzynarodowej Koalicji dla Ochrony Polskiej Wsi I C P P C. Towarzyszyła jej Maria del Milagro, też należąca do matek z Ituzaingo.
You see here we have the most beautiful view and the mixed, diverse crops that make for a really good diet, really good food. Do you believe it's possible that one day our countryside could look like the monocultures of Argentina?
Si luchamos todos, no. Si nos unimos y, lo, y luchamos por esto, no.
Albo zjednoczymy się, my, polscy rolnicy, i będziemy walczyć o to, co jeszcze posiadamy, właśnie o ten piękny widok, o te tradycyjne polskie ziarna, albo druga opcja, zostaniemy w domach i nie zrobimy nic.
Pero si nosotros nos quedamos en nuestras casas, sentados, que el gobierno tome decisiones, vamos a tener algo igual que Argentina y se van a enfermar igual que nosotros.
Nie będziemy walczyć z rządem, nie będziemy walczyć o nasze własne prawa.
Entonces, ¿qué es lo que tenemos que hacer?
Wtedy będziemy mieć mogli pretensje tylko do siebie.
Tratar de defender nuestros derechos.
Zofia, siedzisz tutaj, jesz nasze wspaniałe jedzenie od polskich dobrych rolników. Jaki jest twój przekaz dla nich? Co powinni usłyszeć od ciebie?
Que esta es una comida sana.
Sofii bardzo smakuje to polskie jedzenie. W tym momencie w Argentynie wiele ludzi właśnie umiera z powodu tego, że nie może jeść takich posiłków. I dlatego prosi nas, żebyśmy walczyli o nasze polskie regionalne produkty.
Que las multinacionales se han, se han adueñado de las semillas y nos están dando semillas transgénicas, que son las semillas del veneno tomate.
Te korporacje po prostu w pewien sposób nam bardzo zaszkodziły, ponieważ zaczęły nam dawać ziarno genetycznie modyfikowane, potem zaczęły je sprzedawać.
Que nosotros tenemos que defender las semillas de nuestros ancestros, de nuestros antepasados, que son las semillas sanas, las semillas buenas, que, so, eh, que no producen enfermedades y que dan todo esto que estamos viendo acá, distintos tipos de comida y la biodiversidad.
Natomiast my musimy bronić naszego tradycyjnego ziarna, naszego ziarna, które było przekazywane z pokolenia na pokolenie, po to właśnie, żebyśmy potem mogli usiąść przy stole i zjednoczyć się przy takim jedzeniu tradycyjnym.
Tutaj przechowujemy tradycyjne nasiona i mam pytanie do Zofii i Marii, co się stało z ich tradycyjnymi nasionami?
Mhm.
Na przykład tutaj jest orkisz, nasze polskie.
O. Mhm.
Tutaj mamy proso, typowo polskie.
Nuestras semillas, eh, los campesinos están luchando por estas semillas, estas semillas sanas, que son de nuestros ancestros, de nuestros antepasados, semillas que muchos de nuestros bisabuelos, tatarabuelos
Kiedyś też mieliśmy takie nasiona tradycjonalne, ale w tym momencie właśnie walczymy o możliwość posiadania takich nasion, ponieważ kiedyś nasiona otrzymywaliśmy z pokolenia na pokolenie. Rosła roślina, mogliśmy od niej uzyskać nasiona.
y han tirado en el suelo eh, y han salido plantas.
W tym momencie musimy kupować nasiona genetycznie modyfikowane.
Ahora nosotros en Argentina tenemos que pagar por semillas envenenadas, por semillas que matan, que son las semillas transgénicas.
Nie posiadamy takich tradycyjnych nasion. Mhm. Przede wszystkim musimy się, polscy rolnicy, zjednoczyć, zdać sobie sprawę, że naszym jedynym bogactwem tak naprawdę jest właśnie tradycyjne polskie ziarno, to nie genetycznie modyfikowane. Jeżeli się zjednoczymy, jeżeli będziemy przechowywać to ziarno, zachowywać je, w ten sposób wygramy tą walkę, ponieważ w tym momencie już niewiele osób posiada takie tradycyjne ziarno niegenetycznie modyfikowane i właśnie o to walczą e, Sofia, Maria, żeby takie ziarno zostało zachowane.
Vemos cómo nosotros hemos perdido toda la tradición y toda la, todo lo bueno que hemos tenido. A mí esto me, me produce mucha tristeza de ver cómo nosotros en Argentina hemos perdido esto que es la, la semilla de nuestros antepasados y ver que Monsanto se haya adueñado de, de, de lo que tenemos que comer.
Bardzo mnie wzrusza właśnie widok tych polskich tradycyjnych ziaren, ponieważ w tym momencie w Argentynie takich ziaren już nie spotkam. Wszystko to, co my posiadamy w Argentynie, jest produkowane przez Monsanto.
Es que ellos firman los tratados a escondidas y después nos hacen, eh, nos imponen.
My w Argentynie nie możemy się bronić. Mamy bardzo mało środków tak naprawdę, żeby coś zrobić z tym, że rząd po prostu podpisał za naszymi plecami umowę z Monsanto i po prostu nas zmusił do tego, byśmy kupowali genetycznie modyfikowane ziarno.
Porque ahora, por ejemplo, eh, se va a instalar Monsanto en Argentina y ellos ya han firmado y no le preguntaron a la gente. Y, y los campesinos y toda la gente está tratando de defenderse, pero ellos tienen el poder. Este mapa fue realizado por las madres y el doctor Mario Carpio, que fue un médico, el único médico que se comprometió con nosotros.
Ta mapa została stworzona przez matki, których dzieci zaczęły chorować, we współpracy z lekarzem Mario Carpio. I to był jedyny lekarz, który się przyłączył do Sofii i do matek.
Miał odwagę.
Esto es lo que ha producido la soja transgénica.
To jest to, co spowodowała genetycznie modyfikowana soja.
Tenemos soja al sur, al norte y al este, soja transgénica.
Mamy soję genetycznie modyfikowaną na wschodzie, zachodzie i na południu.
Y echaron glifosato todo alrededor para cuidar la soja y enfermó a mi barrio de cáncer.
I z wszystkich tych stron zaczęto stosować herbicydy, które spowodowały choroby i śmierć moich ludzi.
Muchos chiquitos con leucemia Muchos cánceres, muchos niños nacidos con malformación.
W tym miejscu mamy dużo dzieci, które zaczęły się rodzić z dużymi deformacjami. Dzieci, które zaczęły chorować na raka i inne choroby związane z chorobami krwi.
Los niños están naciendo sin el maxilar, sin el huesito de la cabeza, chiquitos con seis dedos, chiquitos con los dedos pulgares y chiquitos con malformación de riñón.
Mhm. Zaczęły się rodzić dzieci z dużymi deformacjami, deformacjami palców, z deformacjami głowy i z poważnymi chorobami nerek.
Y las, lo, los adultos tienen cáncer de mama, de intestino, de riñón, cáncer de garganta, todo tipo de cáncer y tumores en la cabeza.
I dorośli zaczęli chorować na wszelkiego rodzaju nowotwory, przede wszystkim na nowotwory piersi, nowotwory nerek, nowotwory krtani i także mają problemy z głową, problemy psychiczne, mentalne.
El barrio, este barrio fue declarado inhabitable
Ta część dzielnicy została określona jako dzielnica nie do zamieszkania.
en el dos mil cinco. En el dos mil siete se dijo que estaba contaminado.
W dwa tysiące piątym roku została określona jako dzielnica niezamieszkalna, natomiast dwa lata później, w dwa tysiące siódmym roku, została uznana jako dzielnica zanieczyszczona.
Y hace seis meses eh, se dio un informe eh, eh, pedido por la Presidenta de la Nación, donde dice que el treinta y tres por ciento de esta población muere por tumores.
Mhm. I sześć miesięcy później e, powiedziano, że trzydzieści trzy procent ludności, ludności właśnie tej okolicy e, umiera z powodu e, zanieczyszczenia e, tej dzielnicy.
El ochenta por ciento de los niños tienen agroquímico en la sangre.
U osiemdziesięciu procent dzieci zostały wykryte zanieczyszczenia we krwi, właśnie substancjami chemicznymi, które pochodzą z herbicydów.
Mówiłyście o tym, że rząd podjął współpracę z korporacjami i że w pewnym sensie narzucił rolnikom, że narzucił rolnikom te genetycznie modyfikowane uprawy. Jaka była reakcja rolników? Co się z nimi stało?
Rolnicy dowiedzieli się już po podpisaniu tego porozumienia między rządem argentyńskim a Monsanto, że będą mieli otrzymywane genetycznie modyfikowane ziarna. I kiedy zaczęli protestować, zaczął się proces wywłaszczenia ludzi z ich prywatnych ziem, ponieważ najczęściej ci biedni rolnicy nie posiadali dokumentów potwierdzających, że tak, ta ziemia należy do mnie, ponieważ te dokumenty były najczęściej przekazywane z pokolenia na pokolenie. Kiedy takich dokumentów nie było, przyszli ludzie i powiedzieli, to już nie jest wasza ziemia, musicie stąd odejść.
Hay grupos, grupos económicos que son grupos económicos que se han adueñado de las tierras y son los que siembran y son los que
Przede wszystkim te ziemie należą do różnych grup ekonomicznych do, związanych właśnie z, z, z tymi korporacjami produkującymi genetycznie modyfikowane ziarna, przede wszystkim z Monsanto.
Sí, son
De Brasil, grandes, eh, eh, ¿cómo sería?
Także te ziemi należą do wyższej klasy społecznej, także do ludzi związanych przede wszystkim z rządem oczywiście.
Grandes eh, capitalistas, grandes capitalistas de Brasil.
Estando en la Patagonia, que es muy frío y muy seco, la semilla, una semilla para hacerla resistente a la sequía y al frío.
I także, co jest ciekawe, na przykład w Patagonii, to jest kraina argentyńska, część Argentyny, tam Chińczycy właśnie w tej chwili przeprowadzają eksperymenty właśnie z uprawą genetycznie modyfikowanych nasion.
Y la Patagonia es parte de la Argentina, de todo Perú.
Y es muy grande, son grandes extensiones.
Do you consider this to be an act of genocide on the Argentinian people?
Nosotros cuando empezamos a denunciar dijimos que lo que estaba pasando en Argentina era un genocidio ecológico, porque se está matando gente y nadie dice nada, pero porque ellos están haciendo un negociado con la salud de la gente.
To jest bardzo ciężka sytuacja dla nas, ludzi w Argentynie, ponieważ jesteśmy jakby ofiarami eksperymentu, eksperymentu, który się dokonuje na nas, na naszych dzieciach, na naszych rodzinach. Jesteśmy wykorzystywani przez Monsanto i inne korporacje związane z genetycznie modyfikowaną żywnością, z produkcją herbicydów.
Y es muy duro, es muy duro lo que nos ha pasado a nosotros y las consecuencias del uso inracional del glifosato, que el glifosato es veneno, el que diga que no es veneno, está comprobado científicamente que el glifosato es veneno y enferma Y nosotros lo hemos comprobado y nosotros somos experimentos del glifosato.
I to jest właśnie najbardziej dla nas ciężkie, że po prostu jesteśmy królikami doświadczalnymi w tej całej sytuacji, że stwierdzono, że tak, ta żywność jest szkodliwa, te herbicydy szkodzą ludziom, ale mimo to nadal ta sytuacja istnieje.
Nuestro barrio es un experimento. Y el que diga que no, que vaya a Barrio Ituzaingó y vea la cantidad de gente enferma y muerta que está ahí.
jedenastego września odbyły się dwie konferencje w Krakowie. Stop, korporacje chcą zniszczyć nasze dzieci. Pierwsza w księgarni Cud, a druga w Zielonych Tarasach.